Chciałam tutaj tak po prostu poglądowo. Wybrałam kilka specyfików używanych w ratowaniu gołąbeczków. Nie jest to oczywiście wszystko. Nieraz to są też takie ludzkie leki, które też służą mi gołąbkom. Dziękuję za pomoc. Dziękuję za pomoc również komentarzem, wyświetleniem, łapką w górę. Gołąbek, którego chcę złapać, no przeważnie kupuję ziarno, słonecznik i nie jest źle, jeżeli chodzi o takie pomaganie przeze mnie tylko. No gorzej, gdy już trzeba iść do weterynarza, to są różne, różne koszty. I tutaj, żeby być w porządku wobec osób, które wpłaciły pieniążki, no chciałam właśnie tak pokazać. I będzie link do zbiórki, jak ktoś ma życzenie, to każda złotówka, każda, każda. To jest taki no, pomoc dla gołąbków, no, takie wsparcie tego ich leczenia, tego mojego im pomagania. Dziękuję za wszystko i pozdrawiam.